A wiesz, że jesień w restauracji Las to czas smaków zakorzenionych w naturze? Nasze menu stworzył nowy szef kuchni Ireneusz Koniuszek, który łączy kunszt kulinarny z lokalnym dziedzictwem Mazur. W karcie znajdziecie dziczyznę z pobliskich lasów, dynie pieczone na ogniu, korzenne pestki i wędzony twaróg. Smaki, które pachną jesienią i domowym ciepłem. Sery przyjeżdżają do nas prosto z serowarni mazurskiej, gdzie wciąż produkuje się je tradycyjnymi metodami. To właśnie z nich powstają nasze sałatki z grillowanym halloumi czy deski serów z chutneyem gruszkowym. Rybę i ikrę sprowadzamy od Antoniusa, mistrzów wędzenia i marynowania mazurskich ryb. To dzięki nim możecie spróbować jesiotra z soczewicą i kurkami, czy blinów z wędzonym pstrągiem i kawiorem z pstrąga. Nie mogło też zabraknąć darów lasu, pachnących grzybów, jarmużu i kasztanów, które nadają naszym daniom głębi i charakteru. Bo las jest w nas, Wiatraki Nature Resort, Restauracja Las. Zapraszamy!